Cześć! Witajcie na moim kanale. Ja jestem Mesi, a to kolejny odcinek wyzwania różnic w drzewie genealogicznym, pokolenie czwarte, o ile się nie mylę. I tak, jesteśmy z naszą rodzinką w dalszym ciągu na Sulani. Mamy wakacje, przedłużyłam o jeden dzień, bo stwierdziłam, że rzeczywiście trochę za krótko. Gdzieś tu mamy te nasze małe śmierdzielki. A ty tutaj, Heather, sama siedzisz. Nikt ci nawet telewizora nie włączył. Dobra, może... Yy, oglądaj kanał. Yy, może, może programy dziecięce. Chociaż ona chyba zaraz sobie stąd pójdzie. Robin, a ty gdzie? Ty jesteś małym brudaskiem. Dobra, nie chcę nic mówić, ale nie, ciebie ktoś zdecydowanie musi posprzątać. <laughs> Ciebie coś musi posprzątać. Ktoś. Wychowawcze, b, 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 opieka. Przewiń. To po pierwsze, a później weź go wykąp. O, grzeczne dziecko nam tutaj sprząta, wyszło słońce. Cudnie. Kto chce się jeszcze opalić? Chyba tata się musi opalić, ale to jeszcze zobaczymy. Ty mała, no ty teraz będziesz jak zahipnotyzowana tutaj oglądała. No dobra, to sobie siedźcie, dziewczyny. Ale nam się Adele przypiekła. Normalnie machoń, machoń dziewczyno. Yy, ty się czujesz dobrze. Jak tam twój brat? Ej, wy się czujecie spoko. No to fajnie, to w sumie możecie sobie poszukać tutaj gdzieś skarbów jakichś. Tu jest w ogóle jaskinia magiczna. Czy my możemy ją zwiedzać? O, spoko. No to pozwiedzajcie sobie tą jaskinię. Ale nie możecie we dwój... Nie, dobra, mogą. Niech idą, niech zwiedzają. Coś tu robić trzeba. Robin, tak, tata cię wykąpie, bo ty jesteś małym śmierdzielem. No super, świetne miejsce. Rewelacyjne. <laughs> Coś mu się w głowę wbiło. Yy, a później, czy ty ogarniesz temat nocnika? Gdzieś tu jest ten nocnik. Dobra, może lepiej ten nocnik dać na dół, chociaż chyba zdąży. Dobra, skorzystaj z nocnika. Heather. Oj, tobie by się przydała kąpiel zdecydowanie. Dobra, ciebie niech wykąpie mama. Właśnie, bo my w poprzednim odcinku... Yy, Heather. My w poprzednim odcinku staraliśmy się o bebito, więc ej, chyba przydałoby się zrobić test ciążowy. A ty, mój drogi, weź się tutaj trochę poopalaj. O. Yy, zażywaj kąpieli słonecznej. A.
No, cudowna będzie, będzie miał rolniczą opaleniznę. <laughs> Ale co ja zrobię? No doktor Eric dba o swoją skórę. Rolnicza opalenizna. A wy gdzieś nie mieliście iść? No i sam poszedłeś. To ty chociaż może trochę muszli poszukaj tutaj, co? Mała? Mm, przeszukaj plażę, szukaj muszli. No dobra. Dzisiaj ogólnie Eric i Adele świętują swoje urodziny. Myślę, że zrobimy to sobie wieczorem, bo tak myślę, że na wieczór wrócimy sobie do domu. Póki co niech Eric sobie trochę tutaj, niech nabierze koloru. Co ty tu masz? Świeżo złowiona ryba. No dobra. Mała jak tylko się wykąpię. Ta też tutaj w tej dziwnej pozycji. To podejdź sobie tutaj i w międzyczasie akurat mały Robin powinien skończyć nocnikowanie. No i co? Coś tutaj znalazłeś, chłopie, w ogóle? A nie, ty dopiero tu biegniesz. Wydawało mi się, że tu widzę jakąś ładną muszlę. No dobra, niech sobie młody zwiedza jaskinię. Wchodź tam w ciemność. A ty? Znalazłaś coś fajnego? Mm, przeszukaj plażę. Poszukaj jeszcze trochę muszli. No weź sobie popływaj rekreacyjnie potem. O, słuchaj, szum morza, czy mi się wydaje? Nie interesuje mnie pchli targ. A czy ty się, chłopie, już nie zjarałeś? Nie, chyba jeszcze nie. Idź sobie popływaj. Jejku, co ja bym dała? O, chyba już. Wow! O matko! <laughs> Ale przyjarany. Okej, okej. Ty jeszcze nie skończyłeś, chłopie? Kolonia nietoperzy. River dostrzegł, że wysoko ponad jego głową śpi całe stado nietoperzy. Starając się ich nie obudzić, River zaczął im się przyglądać. Rewelacyjne dźwięki. Dziękuję ci bardzo, Robin. Dochodząc do wniosku, że kiedy akurat nie atakują wściekłymi chmarami, to są całkiem słodkie. Kończy się urlop. No ja wiem, że się kończy. Chodź, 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 chodź. Skorzystaj z nocnika. A ty, Hono, tutaj. O matko, to ty się, ty się bardziej spiekłeś niż twoja żona. Dzieciaki się nie mogą niestety opalać. No dobra. Myślę, że poczekamy. Może przy urodzinach myśmy sobie zrobili test ciążowy. Na razie tak to trochę chyba bez sensu. No, mała niech sobie trochę popływa. River, ty też chodź tutaj. Pływaj tu rekreacyjnie. Popływajcie sobie. Czy ktoś tu się robi w ogóle głodny?
Niekoniecznie. W ogóle Heather będzie miała niedługo urodziny, także my dzisiaj poświętujemy urodziny, a jutro będzie miała urodziny Heather, chociaż myślę, że nie będziemy jakoś tak nie wiadomo jak je spędzać. Chciałabym, żeby dzieci jutro wreszcie normalnie poszły do szkoły i kogoś poznały. To by było całkiem spoko. Nie, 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 zdecydowanie ta opalenizna mu nie pasuje. Gdzieś ty się schował, chłopie. A ty kibelek będziesz tutaj mył, bo chyba twoja żona zwymiotowała, coś mi się tak wydaje, albo i nie. I ty też tu podejdź. Robin, a ty co tu robisz? A ty idziesz tam z zabawką się pobawić. No dobra. To idź. A czy my możemy w ogóle się tutaj ogrzać? Ezra, nie, nie idziemy nigdzie, nie. Przy tym nie możemy się ogrzać. Bardzo ładne to palenisko pomysłowe. A, chyba będzie trzeba się niedługo zbierać. Coś mi się tak wydaje. Może jeszcze, dzieciaki, pobudujcie razem. Weź tu, baw się w piasku. Mm, a ty może jeszcze przeszukaj tych muszli. Hono tutaj. Chodźcie, dzieciaki. Dobrze, bo... O, coś mu się włosy <laughs> odczepiły. Dobrze, bo trochę sobie tutaj sportu przy okazji poćwiczą. Ja przy okazji też trochę ładnych screenów porobię. Rodzinne wakacje. Właśnie, możemy z bratem sobie fotkę zrobimy z ręki. Ej. Zrób zdjęcie z
Oh, Shibone!
Riverem. No co ty się tak złościsz, Sky?
Boy!
Nie mogę się doczekać, jak dzieciaki będą większe. Nie, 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 nie rozmawiamy z obcymi. No, idealnie.
Rinka.
Co za widoki.
Oh, Isha.
Eee, hono tutaj. Zostaw to, zostaw, już zostaw. Zróbcie sobie razem tą fotkę. Zrób zdjęcie Simowi, może najpierw Riverowi, a później zrób zdjęcie z Riverem. W końcu to wiecie, bliźnięta, no. Myślę, że lubi fotografowanie. O, jak ładnie, no. Może bardziej tak, żeby było widać ten wodospad w tle. To by było całkiem spoko. Teraz, mój drogi, jakaś piękna pozycja. Może nie taka znudzona, ani facepalm. <laughs> A tamta była dobra. O, okej. Mam nadzieję, że coś wyjdzie z tego. Ta w sumie też jest spoko. <laughs> No okej. Jeszcze jakąś jedną, może jakąś zupełnie zwykłą. O, rewelacja. O, bardzo się przyjaźnią. No i super. I jeszcze wspólna foteczka. O, dzieciaki mi się tu nie zmieszczą. No okej. Prze- przepiękna po prostu. Sweet focia. Jak wy się tu dzieci mieścicie? No dobra, będziemy mieli co na ścianę powiesić. Dobra, Sky, skoro ty tak tutaj fotki robisz, podejdź tu. Yy, może ty jeszcze więcej tych zdjęć porób? Może zrób zdjęcie jeszcze jakieś fajne. No. Może to jest rzeczywiście dobry pomysł. A jej w ogóle rośnie fotografowanie? Bo ona tak niby lubi to fotografowanie, ale to chyba do kreatywnych się zalicza, chociaż nie jestem pewna. No dobra, czyli teoretycznie może lubić fotografowanie, ale fotografowanie nic jej tak naprawdę nie daje. Znaczy daje jej skilla kreatywnego najprawdopodobniej.
Tessa.
No okej, nie chcę nic mówić, ale chyba czas się zbierać. Wracać do domu. <laughs> No nie mogę z tego Erika. No i zrobimy sobie już w domu takie spokojne, małe urodzinki, wiecie, to, to nic wielkiego jest, bo to jest tylko przejście z młodego dorosłego do dorosłego, więc, więc sobie troszeczkę tak w małym gronie poświętujemy, albo ze znajomymi, z naszymi sąsiadami. Wróciliśmy do domu <laughs> i złapała nas już rzeczywistość, czyli popsute klozety i ostra muzyka. Eee... Ścisz metal z niejasnych przyczyn. Sprawdź, spraw, by metal nie ranił bębenków. Dobrze. Myślę, że to jest dobra opcja. Niech będzie takiej głośności. Yy, wszystkich praktycznie od razu położyłam spać, bo wszyscy są zmęczeni. Myślę, że na wieczór akurat zdążą się ogarnąć. Yy, hono tutaj, dziewczyno. Weź sobie... Weź szybki prysznic. Tu. Postaraj się o dziecko. Mamy? A to ciekawe, zdrzemnij się. Ta, dzieciaki wszystkie śpią, bo są wymęczone po... O, <laughs> Riverowi się śnią wakacje. Nie no, fajnie było, fajnie. Myślę, że było całkiem spoko. Młoda, pokaż te fotki, które ty tutaj masz.
Haha, rewelacja. Yy, dodamy sobie ramkę. Może żółtą? O, fajnie to wygląda. O ja, dodaj ramkę, może niebieską. No rewelacja. Albo na ścianę. O, ale super. Z bratem. <laughs> Kurczę, szkoda, że młody jeszcze mógł nam zrobić fotkę, ale dobra, to niech już będzie. Dobrze wyszło. Mieliby dwie fotki w tym samym miejscu zrobione, ale myślę, że i tak fajnie. Niech sobie śpią dzieciaki. Wiecie, myślę, że mimo wszystko no to jednak są bliźnięta, więc, yy, więc oni będą ze sobą blisko. A ty jak się, człowieku, czujesz? Co ty tam masz w tej swojej aspiracji? Dziecko dostaje szóstkę w szkole średniej. Dziecko maksymalnie rozwija dowolną umiejętność. Myślę, że to łatwizna. Prędzej czy później któryś z dzieciaków będzie miał dosyć... O, ile wy macie? osiem dni. Uuu. To tak ten, nie jakoś super, hiper, ekstra przebojowo wam z tym idzie. Może wiecie co, muszę się chyba bardziej z tym streszczać. Jutro mała ma urodziny, a tak chciałam, żeby ona przynajmniej wszystko miała po trzy. Cienko jeszcze jest z myśleniem u niej. Dlatego chyba będzie musiała sobie trochę... Czy ja zabrałam klocki? O, dobra, zabrałam klocki, ale oczywiście yy, nie wzięłam nocnika. Kształty sobie pobudujesz trochę. Wstawaj, mała. Ty w sumie nie jesteś jakoś bardzo śpiąca. Ostro szalałaś, także... Mamuśka, my wstajemy, bo trzeba tu imprezkę zrobić, nie? On nie lubi tej muzyki, ale będzie do niej tańczył. Dobra, wyrzuć zepsute jedzenie. Adele odblokowała towarzyski styl życia. No i super. Bardzo mnie to cieszy. Zaprosimy sobie sąsiadów do nas. Przydałoby się dzieciaki popoznawać. O, gulasz obozowy. Dobra, trzeba to schować, bo to nam się w sumie przyda jeszcze. No dobra, zorganizujmy tą imprezę. Oczywiście nie obyło się bez małych dramacików, także zepsuła nam się lodówka. <laughs> Erik jeszcze do tego jest spięty, bo nie lubi tej muzyki. A czy ty mogłabyś tego nie jeść, dziewczyno? Tak proponuję. Czy ty jesteś bardzo głodna? Dodaj świeczki, żeby nikt mi tego nie zwinął. Okej. No i matko, jak trzasnął drzwiami po chamsku. A zaraz rozpoczynamy urodziny. Może czekaj, może ty byś jakoś się zaprezentował w czymś innym, chłopie, pokaż. Imprezowe, coś co wyeksponuje twoją piękną opaleniznę.
Może to? <laughs> On jest po prostu brązowy. Mała, ty sobie tu szamiesz. Dobra, zjesz. Dzieciaki po prostu pójdą spać, nie? Jak tylko zje-, pójdź sobie trochę nad kształtami popracuj i pójdziesz spać, bo fajnie by było, żebyś miała tą trójeczkę jeszcze, a już niedużo ci brakuje do tego. Korzystanie z nocnika podobno się nie liczy, więc dobra, zaczynamy, zaczynamy. Dobra, opowiadaj dowcipy i tak dalej. Także nic nowego. Czy wy się w coś od razu poprzebieraliście? Ty w sukieneczkę. No i z tym gulaszem będziesz tutaj latała. No dobra, trzeba gości po pierwsze pozapraszać.
Ah, so so.
E, popraw humor. Podziękuj za przybycie. Pomóż naprawić złe relacje z, nie wiem, z Nobują.
Zisamba.
E,
Uh-huh. <laughs>
What?
rozmawiaj o smaku potrawy. Ogólnie to się częstujcie, nie?
Oh, yes. Kunada.
Erik, ty już sam się przebrałeś. Carly Sasaki. A, przychodź, jasne. Chodź, chodź, chodź. E, cho-, podziękuj za przybycie. Podziękuj za przybycie. No i świetnie. Wszystkich tutaj witamy.
Sinushnabu.
Rewelacja. Podziękuj za przybycie.
Sikaboos.
Podziękuj. I podziękuj.
Ruxunas.
My tu koniecznie też musimy się zaprzyjaźnić z dziewczynami, bo mamy z nimi bardzo, bardzo takie, no, znikome.
Sabi.
Tam standardowo. Jared, dobrze, z tobą też się troszeczkę zaprzyjaźnimy. O matko, <laughs> no okej, dobra. Może też gościom podziękuj za rozwesel rodzica?
Oh, Doyam Tenoba.
No dobra, niech będzie.
Basamu. Oh.
Eee, podziękuj za przybycie. Zapytaj o jedzenie. Rozmawiaj o wykwintnych potrawach.
Ah, dag dag.
Pogadajcie sobie trochę tu dziewczyny, nie? Jej też podziękuj za przybycie. Eee, Erik, ogólnie mógłbyś zawołać wszystkich na... Co tu za syf się zrobił?
Ew.
No ja wiem, że iu. To może byś posprzątał. Nie narzekaj.
Susu.
O, dzieciaki się pobudziły. No pięknie. Ty sobie chyba dasz radę, co? Idziesz, siusiu. Pójdziesz szybko coś przekąsić. Zwiniesz coś tutaj od rodziców. <laughs> No ja wiem, jakoś sobie dasz radę. Czy ty już dostałaś ten poziom? Dostałaś. No i super, idź spać, mała, idź spać. Rodzice tam się bawią. No piękne rzeczy się tu dzieją. Eee, opowiadaj dowcipy. Dobra, tort może poczekać, myślę.
Illinois.
Czy ty możesz komuś poopowiadać dowcipy? Gdzie ty jesteś, chłopie? A wy tutaj wyszliście. No impreza przeniosła się na dwór. Podziękuj za przybycie. Zabawne. Opowiedz dowcip o Sunset Valley. Tak, musiała się po prostu podzielić imprezka, nie?
Franjwaga Lastubo. Vidal.
Także niech oni się tam sobą zajmują. My tutaj mamy najlepszą psiapsi.
Uh-huh. Habini Yotib. Floima Sharnu?
Yy, może po prostu zcheatujemy to, wiecie co?
Ah, Yoyim. Ah, Gashi.
Yy, zrobimy sobie zdjęcie razem z Sylwią. O, o, o. O, no dobra, przydałoby się zrobić może test ciążowy. Wiecie, może Adele teraz sobie zadaje pytanie, czy kurczę, czy ja powinnam, wiecie, imprezować? Bo jest bardzo prawdopodobne, że... Sylwia, proszę cię. Jest bardzo prawdopodobne, że może być w ciąży, więc
Musti Preda? Anji. Oh.
na tle mebli idealnie. No proszę, jeszcze taka opalona. Pięknie, dziewczyny, pięknie.
Oh. Yes.
No dobra, to co? To cichaczem się wymkniemy przed zdmuchiwaniem świeczek. Chodźmy sobie szybko zrobić test ciążowy. Myślę, że Adele by raczej wolała. E, przyrządź drinka, przyrządź ulubionego drinka. Ty jesteś nudziarzem. I co? I co? Jej! No dobra, to lecimy od razu powiedzieć, jakie są szczęśliwe. <laughs> Młody przyszedł imprezować! O, ale najpierw chcę zobaczyć reakcję Erika, czy on będzie się cieszył.
Oh. Ashquambrin
No, no.
Oh,
Ten tu gadka szmatka z koleżanką ze studiów.
What's up, Sanguinario?
A my tu jesteśmy pregą.
Simona Cero. Nisa Faber. Simona Leaf. Kirasha.
Nie no, ale tam River wymiatający na imprezie.
Homabej. Bomberka Dunda. Winubu.
Kagamara.
No to chyba dobrze, nie?
Kisharoy. Yikla. Tulane.
I tak wygląda to dosyć zaawansowanie. O, no nie, no dzieciaki się pobudziły pięknie. A wy co tam robicie? <laughs> E, dobra, to zdmuchnij świeczki, młody człowieku. Ja tu posprzątam. W międzyczasie. Czy ty nie masz czegoś, co powinieneś robić? Pokonaj drabinki trzy razy. No i pięknie. Baw się. Baw się i baw się. Jemu to szybko powinno zaliczyć urodziny, ale wiecie, to te takie mało znaczące, powiedzmy.
Ah, Noe. Uh, oh.
O, i nam chłop zniknął. Erik zmienił grupę wiekową. Dorosłość, czeka cię spełnianie swoich marzeń, planowanie emerytury oraz kryzys wieku średniego. To doskonały czas, by wypełnić życiowe cele. No łatwizna, nie? Dodaj świeczki urodzinowe. Nic się nie zmieniło. Po prostu twój metabolizm stał się słabszy. Okej, opowiedz może... Nie, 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 romantyczne, zabawne, dowcip o mimach. I ty, moja dro... A właśnie, Boże, ale zmaniłam. Adel nie może tego zrobić, będąc w ciąży. No trudno, to będzie smutne. To będą smutne urodziny, mogłam najpierw zdmuchnąć i... Okej, więc impreza powoli zbliża się ku końcowi. Będziemy mieli naprawdę... O nie, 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 nie. Yy... Zawołaj na posiłek, mieliście jeść ten tort.
Sabrito.
Aż, ale wymyślasz, dziewczyno. Zawołaj na posiłek. Jedzcie tort, muszę mieć złoto, już teraz nie zdążę. <laughs> Szamajcie.
Oh.
Oni jeszcze teraz będą cały czas gadali, ja to w międzyczasie posprzątam. No i co, bierzecie ten tort? A, liczy się każdy wzięty kawałek, super. Może gdybyś się tak nie ocią... No dobra, srebrny całkiem nieźle.
Zisamba.
Może być. Mogło być lepiej.
Oh, dag dag.
Mogliśmy się zestarzeć.
Zisamba.
Ale nic tam z tego nie wyszło.
Oh, dag dag.
Oj, Erik poszedł spać. O, my tutaj mamy łazienkę, ciągle zapominam. Yy, próbuję odrobić lekcję, ale nauczyciele zadają nam ostatnio naprawdę trudne rzeczy. Może to po prostu ponad moje siły. Skup się po prostu na innych obszarach tematycznych.
Myślę, że nie można być najlepszym ze wszystkim, ze wszystkiego. Pomyśl pod prysznicem i dopiero wtedy idź spać. Oj, ty zdecydowanie jesteś zmęczona. Śpi. Mały. Ty uskuteczniasz nocnikowanie. Myślę, że niekoniecznie. Jedzenie tortu na kolację jest najlepszą opcją, więc weź sobie porcję gulaszu. Ja tu już za was sprzątam, dzieciaki. I nie tylko. Mama, jak ty się czujesz? Yy, czy ty masz odrobione lekcje? Dobra, masz. Super. Yy, pobaw się trochę. O matko, czy to pierwszy śnieg? Chyba tak. Później pójdziesz siusiu. I chyba czas na spanie, nie? A ty jak się masz, chłopie? Mm, nie zdobyłeś wysokiego poziomu, no ale nie dziwię się, bo masz na razie niezbyt duży. W sumie to tobie też by się przydało tutaj pobawić. Baw się. Baw się. A Heather najedzona, więc chyba mogłaby siusiu trochę i spać. Czy ty szamiesz to jedzonko? Weź to zjedz, mały. Nie, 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 weź ten gulasz. Nie jedz ciasta. Nie, nie, nie. Gdzie ty w ogóle idziesz, Robin? Nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie idzie to dziecko. No ale no dobra, niech, niech sobie gdzieś tam idzie. Muza gra. Będziesz sprzątał. No okej, młoda niech idzie. Trochę ma tych motorycznych. E, ty masz czwarty wyobraźni. O, komunikacji już prawie piąty. Super. To co, chyba widzimy się rano. Chciałam coś jeszcze porobić, ale zobaczyłam, że ten odcinek już całkiem długo trwa. Więc stwierdzam, że na sam <laughs> koniec pokażę Wam, jak Robin znalazł sobie po prostu super miejsce do zjedzenia gulaszu, więc wyszedł chyba, nie wiem, poobserwować pierwszy śnieg, bo to chyba się zalicza jako pierwszy śnieg. Czy to jest pierwszy dzień zimy? Kurczę, pamiętam, że rodzice zaręczyli się w Sylwestra. To mi zapadło w pamięci. <laughs> No dobra, okej, to chyba będę się z wami żegnać. W takim razie w przyszłym odcinku będziemy mieli urodziny małej Heather. Heather, co ty robisz? Ty jesteś smutna, bo jest ci zimno. Ledwo co skończyłaś e, korzystać z nocnika, biedactwo. Ale jako jubilatkę przyszłego odcinka pokażę cię tutaj na <laughs> zakończenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i co? Do następnego odcinka i pa!